Co jest? Co to jest za jakieś działko? Nie wiem jakie. Działko z... A! Ktoś dał mi suba! Yo, siemanko, z tej strony Miler. Dzisiaj nagrywamy Cuphead no sami, po prostu. Jak możecie słyszeć, to też będę mieć taki katar. Przechodzimy pewnie jakiegoś smoka, bo ma tutaj rogi. I takie zamczysko. To tylko w bajkach. No i ciekawe, co będziemy robić. Jakie poznamy rundy. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji. O, co to są za jakieś chmurki w ogóle? Aha. Muszę. O, już, już się zaczyna, już się zaczyna atakowanie mnie. Może się kiedyś ta gra zaciąć, tak, że nie będę w ogóle tracił życia, jak spadnę tutaj na przykład. Bo pewnie jak ja spadnę, to... Bo nie może tak być, że jak nie spadniesz, no to nic nie tracisz, no. Albo nie mógłby być to kiedyś taki lag u mnie, że nic ja, mi nie zadaje, jak na przykład mam w komputerze. Nie, nie, nie. Co jest? No, ej! Ej! No tak się nie robi. Czekamy na kolejną, a tam poleciał. Co, co on robi? Aha, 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 aha. Robię, robię. Ała! Jakieś ogniczki tutaj skaczą jak bulwy marszałki. Więcej ich matka nie miała? Prawie byśmy byli na tym. Na ostatnim poziomie. No, co ile oni skaczą co milisekundy? O, no, nie, nie, dlaczego mi w ogóle tam schodzi? No ja wiem, że tutaj nie mogę tracić życia, bo pewnie jeszcze ostatni będzie trudny. Ostatni to na pewno będzie jeszcze trudny, no to tutaj pewnie nie mogę tracić. No bo co? Nie! E! E! Oszukał mnie pad! Po prostu. Czekaj, pad jest zmówiony z Cupheadem, to tylko wiem. Dostałam takie coś od swojej bazy. Nie, nie. Ja, co ja mam wygrać z jednym życiem? Chyba mam tylko wygrać pokonanie trawy. Z jednym... No nie no! Widzowie. On mi nie chce skakać. Klikam T A, a on mi nie skacze. Wtedy, kiedy ja mówię, no. Nie, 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 nie. Ja miałem przecież... No co jest?
Widzowie, to jest skam wielki. No nie no. Pomóżcie. Czekajcie chwilę. Widzowie, już ja już jestem. Okej, ja, ja już ogarniam tego smoka. Te dwa poziomy na razie. Tam skaczą tylko ogniszki połączone z bulwami marszałkami. A to... Ała. Nie wiem. Ech, tam. Tylko się nie nie się sprój. Sprój majtki. Ciebie w nich rzucę. Albo ci jeszcze te gardło wyduszę. Nie czuję, że rymuję. Myślałam, że to w ogóle się nie będzie rymować. Wow. Okej. Ja się w tym skupiam. Ła. Więcej ich, więcej ich nie mogą skakać? Okej, zobaczymy, co będzie na ostatnim. Aha, takie coś. Takie. Ja bym to uniknął. Gdyby on mi akurat nie skoczył! Akurat on to specjalnie robi, żebym... Kiedy chcę skoczyć, to ja nie skaczę, no. Kiedy chcę skoczyć, to ja nie skaczę, a kiedy, a kiedy nie chcę skoczyć, to ja skaczę. To jest jakieś oszukane. To jest takie głupie w ogóle. Ja wolę grać w ogóle z kimś w Cupheada. Wtedy jest śmieszniej i lepiej się gra, nie denerwuję aż tak się. No i nie, nie, nie. Widzowie, widzowie, to jest jakiś wielki skam. Taki mocniutki, nie że letki. Wyobraź sobie, Miller, że ty będziesz mistrzem świata, kiedy to wygrasz. Dostaniesz puchar, będziesz mieć milion subskrypcji. Widzowie muszą zostawić łapkę w górę, żebyś nie stracił teraz damage'a. I żebyś to wygrał. Nie teraz, później tak będzie.
Teraz zostawiajcie łapki w górę, żebym to wygrał. Bo jak nie zostawicie, to będę widział, że ja przegram. Ła! No co mi tam lysnęło? Ktoś nie zostawił już łapki w górę na razie. Do tego czasu. I believe I can fly. Możecie już zostawić łapkę w górę? Co się teraz stało, widzowie, bo ja nie wiem. Nie, ktoś dał mi unsuba! Ktoś mnie odsubskrybował. Naprawdę. Ktoś mnie odsubskrybował. Tak się dlatego stało. Widzowie. Dlatego tak się stało, bo ktoś mnie odsubskrybował. Jakimś trafem. Ktoś już nie chce mnie oglądać. Ktoś już... Co jest? Co to jest za jakieś działko? Nie wiem jakie. Działko z... Gdzie, że cho chociaż. Czyli, że jak będę mieć cztery życia, to równa się wygrana. Tak, tak. Zostawiajcie łapki w górę. Już żadnych unsubów. Ła. No. Jeszcze raz, to się nie liczyło. To była moja wina. Teraz zostawiajcie łapki w górę, żebym wygrał. Jak będę tracił życie, to znaczy, że wy nie zostawiacie łapek w górę. Może ktoś już wcześniej zostawił. Może ktoś już wcześniej zostawił łapkę w górę i dlatego nie, tra nie traciłem wtedy damage'a. Ja się, widzowie, skupiam, żebyście zostawili łapkę w górę. Na razie. Wow! Ej, ktoś zostawił subskrypcję! Uratował mnie od niedania łapki w górę. <laughs> Ja zaraz ja się wam tam pośmieję. Wow.
Ja zostawiam sobie ulta na koniec, widzowie. Błagam, zostawiajcie łapki w górę. Dlaczego ja straciłem życie? Nikt mi nie dał łapki w górę. Dlatego. Nie no! Widzowie, oni nie chcą skakać, bo ktoś mi dał unsuba. Widzowie, dlaczego nie daliście łapki w górę? Dawajcie teraz łapki w górę. Robimy to, widzowie. Musi się udać, bo wcześniej ktoś mi dał w ogóle unsuba jeszcze. Jeszcze teraz nie dał mi łapki, no i okej, teraz skupiamy się. Dajecie mi łapki w górę, a ja się skupiam. I mam nadzieję, że ja tu przejdę. Z fartem. Oczywiście, bo bez farta się tutaj nie da. Chociaż raz musi być jakiś fart, który już był dwa razy. Ja cię mogłem zostawić. Źle to teraz zrobię. W ogóle on chyba nawet przez to nie traci, jak ja tak robię. Ja myślę. Okej, jest dobrze. Widzowie, zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję. Jak teraz ktoś da subskrypcję i łapkę w górę, to wygrywamy. Błagam, żeby było tam coś. Co mnie tam dotknęło w ogóle? Ja nie wiem, ale... Okej, jest dobrze. Ja! Ktoś dał mi suba! Jest! Widzowie! Udało się! Jest! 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 Udało się! Udało się! Udało się! Udało się, widzowie! Jest! Tyle męczeń! Tyle! Dzięki! Ktoś mi dał łapkę w górę i suba, ale udało się! Widzowie! Nikt jeszcze na świecie tego nie dokonał, co ja! Nie no, ja... Widzowie! Widzowie, dobrze jest. Ja już nie muszę się stresować. Ja się tak cieszę. Cieszę się. I to jak? Okej. O.
Ojej. Jezu, ja się tak cieszę. Został mi tylko jakiś jeden poziom tam pewnie. No, tak. To coś, co tam było, pamiętam. Yy, jakieś chyba gniazdo od ptaka? Czy od orła może? Ach. Gniazdo od ptaka. Ale zrobimy sobie rano ten, ale ja dalej nie umiem wytrzymać. Widzowie, dzięki, że daliście suba i łapkę w górę. Nie no, to mnie uratowało. Albo Wojplu chociaż mi dał łapkę w górę. Albo odunsubował mnie i dał mi suba. Tak może też zrobił. Okej. A, aha, jakiś uraka. No to przechodzimy to. Nie. A co my mamy te balony strzelać? To one wybuchają? Tak ma być? Bo ja nie wiem. No, one mają wybuchać? Bo ja nie wiem, widzowie. Ja nie wiem. To ma wybuchać chyba, tak? Albo pykać. A już. No chyba to właśnie ma wybuchać. No i wybuch. Ale tamtych ogniczków więcej ich matka w ogóle nie miała. Ile ich? Jak ten smok w ogóle miał? A w ogóle to jest smoczyca? Czy smok? Mam takie dziwne. Pewnie wy się bardziej znacie ode mnie. Jała. Okej, jest dobrze. Jezu, ja się teraz skupiam tutaj teraz też, ale to już... Mnie to już nie obchodzi w ogóle, czy ja to przejdę, czy nie. Ważne, że przeszłem smoka. Na nie easy. Na niełatwym poziomie. To jest wyczyn dla mojej rodziny, nie no. Okej, dobrze jest. Okej, S, N. Ciekawe, co z tego wyjdzie. S, N, A, G, T, sosy, S, N, A, C, K, S, N, N, A, już zapomniałem. Jakieś sosy we mnie strzelają w ogóle. Co to mają być za sosy? Jakieś dziwne. Ja nie wiem, ja nie wiem, jak ja to robię. Co to ktoś mi daje co chwilę suby teraz? Czy Wojplu tak robi? To pomaga widzowie suby i łapki w górę. Widzieliście chyba, jak to mi pomogło przejść smoka.
A, jakiś hot dog tam był. Ale widzowie, jedna próba nie wystarczy. Bo wtedy to ja nawet nie wiedziałam, co ja mam robić. Czyli, że mam strzelać w te balony, to wiem. Strzelaj w nie. Wow. Wybuchaj! Ty też wybuchaj. Ty też. Ała! One mają wybuchać, no to czy nie? Bo ja nie wiem już. Mają wybuchać? Aha, okej. Chyba mają właśnie wybuchać. Bo tak mi jest lepiej, jak chyba wybuchają właśnie. Nie no, widzowie, dzisiaj będę świętować to kolą. Wypiję swoją własną kolę. Nie no. Ale chociaż wygrałem, no. Się dalej tak mocno cieszę. Czekam. Okej. Atakuj te małe jakieś bambiki. Ale haha, ale z was bambiki. Bo nie macie fałdolców. Bo nie macie robuxów. O, lepiej. Okej, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Ła, zostało mi to jeden krab burger. Co ja gadam? O, teraz może zapamiętamy. S, N. Jak on, jak on? S, N, A. Chyba zauważył mnie ten hot dog, który strzela tymi przyprawami. S, N, C, K, S, ketchup. Musztarda jest najmniej groźniejsza. Ketchup jest najbardziej groźniejszy. Okej, jest dobrze, chociaż przeszłem jeden najtrudniejszy poziom, czyli że smoka. Okej, dobrze jest. Bo ja nawet nie wiem, czy ja mam do nich w ogóle strzelać, czy nie. Widzowie, napiszcie mi w komentarzu, czy ja to w ogóle dobrze robię. Bo ja mam do nich strzelać! Ała. Ała, ała, zaraz wybuchnie, wybuchnie. Dobrze, papa. Bye, bye, goodbye. Bye, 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 goodbye. Okej. Co ja w ogóle gadam okej? Co to znaczy, widzowie, o okej?
S, N, K, C, S, N, K, C. Szybko, szybko. Okej, jest dobrze, dobrze, dobrze. Czekam dalej. Na miejscu. Okej. Nie, i ten mały czarodziej mały, który nie umie się bawić. Dwa życia. Już ja tego nie chce mi się czytać w ogóle, widzowie. Ała, kraboburgerem. Okej, ketchup jest najgroźniejszy i musztarda. Ketchup. O, ja myślałam, że miałem dwa życia. A, tam, okej. Okej, do tego akurat my nie przeszliśmy, ale smoka tak. No to to by było tyle z tego odcinka. Pa, pa!